Dzisiaj chciałem się zająć odwiecznym problemem wszystkich praktycznie Citroenów, które są wyposażone w turbosprężarkę. Może starszych, nie, nie, nie wszystkich nowych, ale starszych Citroenów, które są wyposażone w turbosprężarkę, intercooler. Yy, prostą, banalną rzecz. Pojawianie się oleju na rurze dolotowej z intercoolera do yy, kolektora ssącego, który błędnie często jest, błędnie to jest interpretowane ze względu na to, że ktoś tam zaczyna mówić, że turbina zaczyna już brać olej. Wcale nie. Ja turbinę wymieniłem w zeszłym roku, mam nową założoną i efekt jest ten sam. A dzieje się to tylko przez to, że mamy silnik zalany olejem syntetycznym. Pełny syntetyk. On jest bardzo, że tak powiem, lotny po rozgrzaniu. Jego pary unoszą się i tędy tu znajduje się połączenie, odpowietrzenie skrzyni korbowej z rurą dolotową. Tu jest filtr powietrza. Od filtra powietrza idzie powietrze zasysane przez turbinę, wraca dołem przez intercooler i tędy do, poprzez dyszę do przepustnicze, przepraszam, przepustnicę do kolektora ssącego. No i teraz sytuacja jest taka. Silnik rozgrzewa się do temperatury tam wysokiej, powiedzmy. Olej zaczyna być gorący, rozgrzany, czyli paruje, tak jak każda ciecz. Jak woda, jak paliwo, jak benzyna. No i co się dzieje? Przez ten odpowietrznik tutaj, skrzyni korbowej, w tym przypadku no, skrzynia korbowa jest na dole, no ale to jest wszystko połączone i tutaj jest osłona klawiatury. Te pary wydostają się właśnie do tego przewodu, który zasila w powietrze turbinę, w konsekwencji kolektor ssący. No i co się dzieje? No ten, z biegiem czasu ten olej gdzieś się tam osadza. No i on jest cały czas tutaj w tym, nie? W tym całym, w tych przewodach. Guma zaczyna się rozpuszczać, często nieszczelności, jakieś, jakieś cuda, a mądry mechanik przyjdzie i powie, że trzeba turbinę, no bo kasę trzeba ściągnąć, nie? Turbina uszkodzona jest wtedy, jeżeli nagle ubędzie oleju. Jakaś tam ilość, nie wiem, pół litra nagle. Jeżeli nie ma wycieków nigdzie i nagle pociągło pół, pół litra, to wtedy jest problem z turbiną. I pojawi się tu olej. A więc co ja robię? Ja wymyśliłem sobie taką rzecz. Rozkręciłem to całe badziewie. Wziąłem, poszedłem do sklepu elektrycznego, kupiłem sobie taki przewód. O. To jest normalny peszel elektryczny plastikowy.
Wywaliłem ten króciec, który łączy właśnie to z tą rurą. Wyjąłem go. On jest cały zaolejony, no zresztą widać, jak się świeci, no pełno oleju w nim jest. Te pary oleju cały czas się zbierają. I co? I teraz tak, ten przewód założę i puszczam go wolno, z tym, że trzeba zrobić taki syfon, o, coś w tym rodzaju, żeby olej nie wyciekał nam. On tu, tu się będzie zbierał, tu nie ma ciśnienia dużego, a po prostu no, te pary będą gdzieś tam wychodziły, ale on nie będzie wylewał. Można tu włożyć jeszcze do środka w ten przewód druciankę. To znaczy, no, taką do mycia naczyń, żeby zatkać, żeby jeszcze ten olej, gdyby chlapało czy coś, żeby tam się nie przedostało. To, a drugą część po prostu zatkam korkiem jakimś, nie? No i przez to będę miał tu sucho i nie będzie mi tu ciapać, nie będzie zaślimaczone, bo to jest wszystko zaślimaczone. Yy, od tej przepustnicy tutaj te części, wszystko tu gdzieś, no, no i tak to jest po prostu. Zamontowałem ten przewód. Teraz go muszę tylko tu umieścić w taki sposób, żeby nie przeszkadzał, żeby nie zahaczał. Troszkę go tak wygnę, o, tu chwycę jakąś opaską i przeprowadzę go tu w dół. W taki, taki sposób, żeby po prostu nie ingerował w inne tutaj przewody. To jest połączenie odprowadzenia par oleju ze skrzyni korbowej, przerobione przeze mnie popod rurą do yy, kolektora ssącego. To jest ta rura. Ona idzie sobie tutaj w dół. O, to. Tu idzie sobie w dół. I tam ma wylot. Tu na dole. Tu jest wylot. Tu jest sucho. Nic nie ma. Zrobiłem już około o tysiąca powiedzmy nawet od tego czasu, kiedy to wymieniałem. Zamontowałem to. Tam jest zatkany korkiem, nie wiem czy to widać, czy to będzie widać. O, biały korek tam widać. Zatkany korkiem od puszki z mleka. Tu widać króciec. On jest ubrudzony, ale widać pod spodem też e, klapę tą, przykry, po, pokrywę dolną silnika. Ona jest sucha. Nie ma nic. Ta rura jest sucha. Nic się na, na niej nie zbiera oleju. O, proszę. Jeszcze są na intercoolerze, może tam widać. O. Widać, ale to są resztki oleju, które pozostały. No i tyle. Zrobione jest. Przeróbka sprawdza się, spełnia swoje zadanie.